Polską siatkówkę wspiera Plus G S M.
Niespodzianka! Tu stoją krokodyle i orangutany, malutkie dwa wężyki
I królewski orzeł.
I kot, i mysz, i bardzo duży słoń. Dlaczego jeszcze nie ma?
Pyszna promocja pełna przygód. Na torebkach z deserami znaczki są ze zwierzętami. Każdy zwierzak cię zaskoczy, gdy mu się zaświecą oczy. Dodatkowo dla osłony są wyprawy po przygody. Zbierz całe szalone zoo z deserów doktora Oetkera.
I know I love you, I love you so right. I know I need you all day and all night.
trzydzieści milionów Europejczyków zaufało Tele dwa. Przyłącz się i zobacz, jak może kochać portfel. Oszczędzaj do trzydziestu jeden procent na połączeniach lokalnych. Tele dwa. Łączy nas taniej.